Na początek coś dla kierowców. Przebudowa ulicy Księżodworskiej i drogi w kierunku Księżego Dworu. Przetarg był pełen niespodzianek. Starostwo powiatowe w Działdowie jeszcze w małym szoku.
Koszty wykonania tej drogi 4 240 000. Złożonych zostało 12 ofert, także bardzo dużo. Ja nie pamiętam w historii, żeby tak dużo oferentów było.
Na tym nie koniec. Jedna oferta wyjątkowo wszystkim siedzi w głowach. Nic dziwnego.
Najniższa oferta blisko 1 000 000 złotych, niższa niż założona oferta w kosztorysie. Natomiast jest to w trakcie badania, czy ta cena nie jest zbyt niska, żeby ten wykonawca mógł tą robotę wykonać. Po zbadaniu tego, jeżeli się okaże, że jest w stanie to zrobić, to będzie ta cena obowiązywała.
Wraz z początkiem kwietnia wybrany oferent prawdopodobnie mógłby rozpocząć pracę. Co innego w Malinowie. Tu w trakcie zadania Branżowe Centrum Umiejętności Przemysłu Szklarskiego. A tak na dobrą sprawę to roboty wykończeniowe.
Ogólnie budynek na zewnątrz jest już w całości zrobiony, są wstawione okna, jest dach, kończy się elewacja kamienna, która jest sfugowana teraz, robione są spoiny, także to się kończy i trwają roboty wykończeniowe wewnątrz. Termin oddania tej inwestycji to jest czerwiec tego roku.
Przemysł szklarski w powiecie działdowskim stoi na wysokim poziomie. Zlokalizowane są tutaj dwie firmy zajmujące się obróbką szkła. Zatrudniają ponad 2000 pracowników. Ten przemysł jest tu wiodący.
Kolejna inwestycja to jest inwestycja w Gródkach. Tam robimy taki dom seniora. Wcześniej był wykończony budynek po byłej szkole. Tam będzie się znajdował Wydział Pielęgniarstwa i salę do rehabilitacji dla niepełnosprawnych. Tutaj po byłym internacie budynek czterokondygnacyjny jest w trakcie roboty. Znajdują się tam pokoje dla seniorów, którzy będą chcieli korzystać z tej rehabilitacji i będą mogli przebywać nie tylko całodobowo, ale też, jeżeli zajdzie taka potrzeba, to długoterminowo.
Inwestycja w Gródkach jest dwuletnia. Termin jej zakończenia to czerwiec przyszłego roku. Także cierpliwości, kto mocno zainteresowany.